Dzień dobry, cześć i czołem i co ja mam powiedzieć? Kluski z rosołem. Zmęczony jestem, wiecie, trochę po tym wczorajszym wyjeździe, bo tak naprawdę to bardzo późno wróciliśmy, gdzieś, nie wiem, na pewno po ósmej, a rano wyjechaliśmy, to była wycieczka całodniowa. Trochę jestem zmęczony, niedospany, no. Trochę jestem niedospany i zanim trochę pomontowałem, pogrzebałem się z tymi filmami, to i wyszła druga godzina w nocy i, i kurde, powiem wam szczerze, że e, bym sobie jeszcze, jeszcze bym se poleżał, jeszcze bym se poleżał, ale se poleżę później. Na razie, słuchajcie, jedziemy zrobić litewskie śniadanie. A właściwie nie litewskie śniadanie, tylko li- śniadanie z produktów kupionych na Litwie. Jest do wyboru pasztet, jest do wyboru mielonka. Zobaczycie sami, pokażę to na filmiku na Mexicano T V. Yy, także są, jest kupa produktów. <clears throat> Znaczy kupa, no. Jedni powiedzą, że za mało, drudzy powiedzą, że za dużo, inni powiedzą, że za, że za kwaśne, inni powiedzą, że za słodkie. Już ja wiem, jak jest. Więc jest produktów tyle, ile jest. <laughs> O, tak bym powiedział. No i powoli będziemy je testować, bo ich się tyle nazbierało już, słuchajcie, że tak, tak z, przy, z przymrużeniem oka to chyba tydzień bym mógł, kurde, teraz jeść litewskie produkty i pić. E, także, także słuchajcie, jedziemy, jedziemy powoli testować te, te produkty. Dzisiaj, dzisiaj pokażę wam kilka, pokażę wam w ogóle, co kupi, co kupiłem do testów, bo nie tylko, bo nie tylko do testów kupili, kupywaliśmy też do domu. Pokażę wam to, co kupiłem do testów. Coś na pewno spróbujemy, coś zjemy, bo jeść trzeba, żeby żyć, jak to się mówi. Yy, I, i tyle, no. I tyle. I zapraszam na film. Zmęczony jestem, cholera, naprawdę, no. Fajna wycieczka. Opowiem wam może na jednym, albo na tym, albo na drugim kanale opowiem wam o tej wycieczce. Niestety nie znalazłem ryby, ryby suszonej, której mi polecał. Yy, kurczę, muszę coś z tym zrobić. Którą mi polecał jeden z widzów. Ale znalazłem inną rybę. Znalazłem inną rybę. No niestety, no nie wszystko da się znaleźć w sklepach. No, także pozdrawiam serdecznie. Uwaga, próba generalna. Odpalamy. Voila! Pierwsze kopnięcie. Mógłbym powiedzieć coś o szkolnej, ale <clears throat> w związku z samochodami, ale już dobra. Obiecałem, że nic nie będę mówił. Dobra, trzymajcie się.